Quería primero agradecerle la oportunidad que nos ha dado el senador y
Nazywam się Rolando Posada. Spędziłem osiem lat w więzieniu przez walkę o niepodległość i o wolność ludzi na Kubie.
Instituto Lech Walesa por poder estar aquí, gracias compartir este momento tan importante para la historia de Cuba.
Po pierwsze chciałem podziękować bardzo senatorowi za możliwość bycia tutaj.
Y decirles que lo que llevamos hemos aprendido los polacos, que cuando un pueblo está decidido a obtener su libertad, ni las armas ni la violencia pueden impedirse si persisten en la libertad para, para luchar por ella.
I chciałbym podkreślić, że dużo nauczyliśmy się od was, Polaków, jak walczyć o niepodległość i o wolność i o godność człowieka. Daliście nam wiarę w to, że możemy także walczyć o swoją wolność. Będziemy walczyć i nie przestaniemy walczyć o naszą niepodległość.
Tenemos las mujeres.
Głównym celem organizacji jest walka o swoje prawa.
Organizarnos y trabajar por la libertad y la democracia de nuestro país.
Chcemy pracować i w godnych warunkach.
Por ese motivo tuve que salir de mi país como refugiada política.
Dlatego musiałam uciec z Kuby i obecnie jestem, mieszkam w Miami.
Pero no puedo dejar de agradecer a todos los polacos, al Instituto Walesa.
Bardzo dziękuję wszystkim Polakom, a przede wszystkim pracującym w Instytucie Lecha Wałęsy.
Omar López Montenegro
Nazywam się Lopez, Omar Lopez Montenegro.
y fui fundador del Movimiento Pro Derechos Humanos en Cuba
Założyłem organizację do walki o prawa człowieka na Kubie
a finales de los años ochenta,
pod koniec lat osiemdziesiątych.
justo cuando Solidaridad estaba precisamente en su mejor momento aquí en Polonia.
Dokładnie wtedy, kiedy Solidarność była w swoim najlepszym, w najlepszym momencie rozwoju.
Por fin se acaba el comunismo.
Mam nadzieję, że wkrótce Kuba także będzie wolna, tak jak i Polska.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na tej wspaniałej uroczystości, podniosłej uroczystości, aby pamiętać o naszej najnowszej historii. Spotykamy się dzisiaj także, aby podziękować tym wszystkim, którzy trzydzieści lat temu walczyli o wolną i niepodległą Polskę.
Wydarzenia bydgoskie były bardzo ważnym elementem w powstaniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, a także tym elementem, który w konsekwencji doprowadził do tego, że żyjemy w wolnej Polsce. Wolnej Polsce, ale nie wolnej od patologii, szczególnie tej, tej społecznej. Można by tu dzisiaj godzinami mówić o, tej, o tych patologiach społecznych, także z uwzględnieniem funkcjonowania wolnych związków zawodowych w naszym kraju, ale to nie ten moment, nie dzisiejsza uroczystość. Ale dzisiejsza uroczystość jest najlepszym momentem, aby powiedzieć i przypomnieć, że są kraje na świecie, które nie są demokratyczne i wolne. Dlatego cieszę się bardzo, że są wśród nas opozycjoniści z Kuby. Jestem dumny, że w imieniu Związku Zawodowego Solidarność mogę przeczytać i przekazać przesłanie w sprawie sytuacji na Kubie. Niezależny, Samorządny Związek Zawodowy Solidarność zachowuje w pamięci poparcie od związków zawodowych na całym świecie, które otrzymał w bardzo dla niego trudnych czasach represji. Członkowie Solidarności oskarżani byli wówczas o działalność polityczną skierowaną przeciwko państwu i pod tym pretekstem byli sądzeni i skazywani. Mając to w pamięci, dziś w imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność wyrażam naszą solidarność ze wszystkimi uciemiężonymi opozycjonistami kubańskimi. Ponoszą oni konsekwencje tego, że odważyli się być wolni, wyrazić to, co myślą, zaprotestować przeciwko łamaniu praw człowieka, poddać w wątpliwość ideologię komunistyczną. Oczekujemy ich uwolnienia i umożliwienia niczym nieskrępowanej działalności politycznej. Popieramy też walkę kubańskich pracowników o swoje prawa. Domagamy się, by mogli zgodnie z konwencją numer osiemdziesiąt siedem Międzynarodowej Organizacji Pracy zakładać wolne, niezależne związki zawodowe. Żądamy uznania na Kubie podstawowych praw człowieka i obywatela. Żyjemy nadzieją, że Kuba dołączy wkrótce do rodzin państw demokratycznych. Można by powiedzieć, że to są tylko słowa przelane na kartkę papieru. Ale jakże tych słów potrzebowali Nasi opozycjoniści z lat osiemdziesiątych. Dlatego jestem dumny z tego, że mi przypadł w udziale przekazania tych słów i tego przesłania. Szanowni przyjaciele kubańscy, marzenia się spełniają. Widzimy to dzisiaj po państwach Afryki Północnej. I tego z całego serca w imieniu Związku Zawodowego Solidarność Wam życzymy. Wolnej, demokratycznej Kuby. A Państwu dziękuję w imieniu Komisji Krajowej Solidarności za zaproszenie na tą uroczystość. Chciałbym jeszcze raz podziękować tym wszystkim, którzy trzydzieści lat temu walczyli o niezależny Związek Zawodowy Solidarności Rolników Indywidualnych i o wolną Polskę. Szczęść Wam Boże. Dziękuję bardzo.
Jak trudna jest sytuacja na Kubie?
Es, es muy difícil. Eh, en Cuba hay carencia de las necesidades básicas, alimentos, pero sobre todo fundamentalmente la falta de libertad.
Sytuacja na Kubie jest bardzo ciężka. Przede wszystkim brakuje żywności, tak podstawowej żywności, ale to, czego najbardziej brakuje, to po prostu wolności, tak?
La gente no tiene la posibilidad de, de decidir su propio destino.
Nie ma tej demokracji, o którą walczą.
Czy istnieją jakiekolwiek formy zrzeszania się poza instytucjami rządowymi?
Como no existen muchas organizaciones de derechos humanos en Cuba, yo mismo fui fundador de organizaciones de derechos humanos dentro de Cuba.
Istnieje dużo organizacji na Kubie i poza Kubą, tak? I jestem, jestem fundatorem jednej z nich, która walczy o prawa człowieka.
Lo, tal vez los más conocidos en este momento es el licenciado Guillermo Fariñas, que ganó el premio Sájarov del Parlamento Europeo.
Także organizacje istnieją.
Jak odbiera to wsparcie, które wyszło z polskiego, tu z Polski od N S Z Z Solidarność?
Bueno, el ciudadano común no sabe mucho, pero los activistas de derechos humanos, los que están en organizaciones de derechos humanos, conocen mucho de la experiencia de Solidaridad en Polonia.
Prawdę mówiąc, Kubańczycy y, mieszkający na Kubie nie wiedzą dużo, tak? Informacja jest zatajana. Jedynie organizacje, które zajmują się rozpowszechnianiem, rozpowszechnianiem informacji w świecie, tak?
Nosotros también hemos enviado información en video, traducciones de libros. El propio Instituto Lech Walesa también ha hecho un buen trabajo enviando información en español a Cuba sobre la experiencia de Solidaridad en Polonia.
No oni coś tam wiedzą o tym Instytucie Wałęsy, ale generalnie bardzo mało, tak? Nie mówi się o tym po prostu.
No i wasze dalsze, dalsze plany pobytu tu, tu w Europie, na miejscu, no i po, po powrocie.
Bueno, inmediatamente me vuelvo a Miami. Eh, regresaré a Europa más adelante, pero vamos a continuar con el trabajo, sobre todo de llevarle a la oposición, los activistas de derechos humanos dentro de Cuba, la información y la experiencia de, de países como Polonia, que supieron enfrentarse al comunismo y derrotarlo.
Po wyjechaniu z, po z Polski wracam do Miami, do swojego domu, tak? I zajmę się dalej y, swoją fundacją, ale myślę, że w krótkim czasie wrócę do Europy i przede wszystkim do Polski.
Ese es el trabajo de todos los días.